Szanowni Państwo, zaczynamy nasze spotkanie na słynnym, historycznym, magicznym Placu Konstytucji przed historyczną niespodzianką. Ja na początku może powiem tylko tyle. Pod koniec wojny na emigracji Julian Tuwim pisał swoje Kwiaty polskie. W tych Kwiatach polskich napisał tak w jednej strofie o swoim kraju, że Polska, gdy z martwych się obudzi i blask wolności ją ozłoci, daj rządy mądrych, dobrych ludzi, mocnych w mądrości i w dobroci. W osiemdziesiątym dziewiątym roku mądrzy ludzie pod przewodem pana premiera Tadeusza Mazowieckiego nadali temu krajowi nowe oblicze. I dlatego dzisiaj w tym miejscu się spotykamy. Oddaję głos gospodyni tego miejsca i całego tego miasta, pani prezydent Hannie Gronkiewicz-Waltz.
Dzień dobry Państwu. Jak Państwo pewnie pamiętają, jeszcze od czwartego czerwca my dwudziestolecie niepodległości obchodzimy w sposób taki bardzo spontaniczny, obywatelski, po prostu w dużej mierze na ulicach. Dlatego, że chcemy mniej oficjalnie, a bardziej właśnie tak z warszawiakami, z tymi, którzy przyjeżdżają do Warszawy, obchodzić ten szczególny moment. Ja powiem kilka słów, zanim odsłonimy to, tę tablicę, która jest ku pamięci tego dwudziestolecia powstania, tego dwudziestolecia powstania rządu pana premiera Mazowieckiego, która jest właśnie tutaj przed znaną wszystkim niespodzianką. Młodzi dziennikarze przed chwilą mnie pytali, co tu było. Ja mówiłam, że to były emocje, najnowsze wiadomości, było w centrum, ludzie często po pracy, bo jednak żeśmy pracowali, przychodzili i wiedzieli, że naj, najnowsze biuletyny, najnowsze informacje dostaną tutaj. A czas rządu pana, pana premiera Tadeusza Mazowieckiego i chcę powiedzieć, już od, od kilku dni mówimy o tym rządzie, który powstał. Chcę powiedzieć, że Opatrzność daje różni, różnych ludzi na różny czas. Na ten czas szczególny pierwszego rządu, który musiał być rządem dialogu, abyśmy się wszyscy w Polsce nie, nie pozabijali, wybrał człowieka o szczególnych cechach. Człowieka dialogu, pokoju, yy, pokoju, spokoju i takiego, który potrafił być otwarty na wszystkich, odpowiedzialnego, który nic nie robił szybko, nagle, emocjonalnie. I dlatego jesteśmy mu wdzięczni za to, za wszystko, co zrobił dwadzieścia lat temu. A najważniejsze, że możemy razem z nim obchodzić dwudziestą rocznicę powstania tego rządu. Panie premierze, bardzo proszę.
Dziękuję, dziękuję bardzo pani prezydent i życzę pani i temu miastu, żeby piękniało. Ono pięknieje. Ja, ja tu chodzę po tych ulicach przecież i widzę, że jest lepiej. Denerwujemy się, że tam ruch, że nie można przejechać, ale jest lepiej, jest ładniej i będzie ładnie w Warszawie. I tego pani serdecznie w tą dwudziestą rocznicę mojego rządu życzę. Bo Polska ma być piękniejsza, ma być lepsza i ma być życzliwsza. To sobie dzisiaj przyrzeknijmy. Dziękuję.
Ja jeszcze zdradzę jedną tajemnicę, bo jak pan premier otrzymywał honorowe obywatelstwo Warszawy, powiedział pięć rzeczy, które zrobił dla Warszawy, nie dla Polski. A jedną z najważniejszych było to, że był przed trudną decyzją, czy kontynuować budowę metra, czy nie. A nie było pieniędzy i zdecydował, żeby kontynuować. Dzięki temu wielu z nas dzisiaj tu do, mogło dojechać metrem. Dziękujemy.
Proszę Państwa, i zanim odsłonimy, odsłonimy tę tablicę, pani prezydent ma coś dla pana premiera.
Panie premierze, ja sama dobrze nie wiem, co to jest, bo jest niespodzianka, którą pracownicy urzędu przygotowali. To jest taka gra edukacyjna, życie codzienne w P R L. Nazywa się Sosland. Jest na dwudziestolecie rządu panu Tadeuszowi Mazowieckiemu, warszawiacy swojemu premierowi.
Proszę Państwa, gra została odebrana panu premierowi. Odsłonimy więc tablicę. Proszę Państwa, wtedy też mieliśmy trudności.
Proszę Państwa, jest propozycja, żeby przeczytać to, co jest napisane na tej tablicy. W tym budynku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w kawiarni Niespodzianka mieścił się warszawski Komitet Obywatelski Solidarność. Zwycięstwo Solidarności w pierwszych, częściowo wolnych wyborach do Sejmu i Senatu utorowało drogę do utworzenia we wrześniu osiemdziesiątego dziewiątego roku niekomunistycznego rządu premiera Tadeusza Mazowieckiego.